Słowa Św. Ewangelia podle Łukasza. Jeziś rzekł swym uczennikom: Będą znameni na słońcu, na miesicy i na gwiazdach, na ziemi uskost narodu, bezradnych nad hukotem, a przybojem morze. Lide budą zmirać strachem, a oczekawa nim to, co przyjdzie na celi świat, boć gwiezdny świat się zachwieje. A te gdy uwidzi syna człowieka, przychazet w oblaku, z walikom mocy a sławą. Aż to zacznę, sprzyjte se, a zdwichnie te chławu, se zbliży wasze wykołpeni. Dejte si pozor, aby wasze serce nie była z trzydmości opilstwim, a pozemskimi starostmi aby was den sądu nie zastych znenadani przyjdę to tyś jak leczka na wszechnych do przebywali na cele ziemi proto te, a modlete se w każde dobie abyście mogli wszemu tomu, co se ma stać uniknąt a obstat przed synem człowieka Drazí bratři a sestry, tuto neděli, tímto dnem vstupujeme do nového církevního roku. I hned na začátku tohoto roku slyšíme slova, která jsme slyšeli taky na konci starého roku, církevního roku. Bděte a modlete se. A navíc Boží slovo, Pan Ježíš. nas wyzywa k tomu, aby nasze serce nie była zacierzona nestrzydmości opielstwim a pozemskimi starostmi. Bóg pro każdego z nas y, przyprawił domów w nebi. Sam Pan Jeziś y, nam slibil, że gdyż nam przyprawi, przyjdę opiet na tuto zem, a wezme nas k sobie, abychom byli i my tam, gdy je On. Czas pozemskiego żywota to jest czas, gdy mamy się przyprawić na spotkanie z Bochem w niebi. Nikt z nas tady na ziemi nie będzie żył wiecznie. Tady jesteśmy jedną przechodnie na urczyty czas. Bóg chce, aby nasze serce serce nie była zaciżena starostmi toho świata, problemami toho świata. Kontakt bliski z Bogiem dawa nam się odseknąć od toho, co je, co je pozemskie, co nas osaczeruje, co nam brani cieszyć się a widzieć Boga takowego jakim jest. Przejwam a sobie abychom umieli odezdawać Bogu każdego dne. To, co jest pro nas ciężkie, to, co w nas wywoława bolest, niepochopeni, co nam odebiera radość ze żywota. Jezisowo serce jest otworzone do korzam. A tak można dne, znaczne se, włożyć do Tochoto serce, jezisowa serce to wszystko, co jest pro nas ciężkie, co nas zwazuje, a nie dowoluje nam radować się z Bogiem, a czekać na Jego przychod.